Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was zamówienie listopadowe, tak? Tym razem zamówienie listopadowe, tak jak być powinno. Chociaż powiem Wam, że Avon tutaj w Wielkiej Brytanii nadal nie jest tak, jak być powinien. W sensie nadal są do tyłu, nadal mają opóźnienia, nadal niektóre rzeczy nie działają. No ten nowy system po prostu jest jedną wielką klapą. Ale my nie o tym. Doszło do mnie zamówienie, więc kochani, bierzemy się za pokazywanie. Niestety, a kilka rzeczy do mnie nie dotarło, mimo że podczas składania zamówienia, i to jest chyba największy w tym momencie ból, jeśli chodzi o ten nowy system, w momencie składania zamówienia normalnie wyskakuje Wam po prawej stronie albo taki zielony, wiecie, ptaszek, jak my to mówimy, tak? Taki zielony, odhaczony taki znaczek, albo żółte kółko, albo czerwony krzyżyk. Każda z tych rzeczy coś tam znaczy. Zielony to znaczy, że jest dostępny. Żółte kółeczko oznacza, że jest niedostępne w tym momencie, ale będą oczywiście w kolejnych dostawach, czyli że w tym momencie niedostępny, ale oczekują na dostawę i jak tylko w magazynie się pojawi, to z kolejnym zamówieniem oni tą rzecz wyślą, tak? I czerwony krzyżyk, jak już się pewnie domyślacie, oznacza, że danego artykułu, danego produktu, który chcecie zamówić, nie ma i już nie będzie. Czyli, że na przykład, nie wiem, to była jakaś promocja albo edycja limitowana i się po prostu, wiecie, wysprzedało, koniec, nie ma. No i moi kochani, jak zamawiam, to właśnie mam te trzy oznaczenia i wtedy jestem w stanie stwierdzić, czy coś jest, czy czegoś nie ma. Już na sam początek, na samym starcie mojego zamówienia dowiedziałam się, że nie ma jednej części z zestawu, bo Agnieszka zamówiła sobie zestaw i jednej rzeczy z zestawu nie było, ale to mi się od razu wyświetliło i mogłam skomunikować się z Agnieszką, powiedzieć jej, słuchaj, tego nie ma, ale czy chcesz nadal tą drugą część? Tyle i tyle to będzie kosztowało i tak dalej. Natomiast w dniu, słuchajcie, wystawienia faktury, dzień przed tym, zanim paczka do mnie przyszła, dowiedziałam się, że nie ma kolejnych dwóch produktów. I nikt mnie o tym nie poinformował w dniu składania zamówienia, a że im zajęło dobrych chyba 5 dni zrealizowanie mojego zamówienia, to nie jest moja wina, że w momencie, w którym ja zamówiłam coś, system pokazywał mi, że to jest i ja to dostanę. Nagle okazuje się 5 dni później, że oni tego jakby nie zarezerwowali, że system tego nie zarezerwował i ja tego nie dostałam. To jest chyba po prostu największy, największy minus tego nowego całego systemu. Ale to, co mam, to Wam oczywiście pokażę. Dostałam katalogi, a to najważniejsze. Nie dla mnie, ale dla <laughs> moich klientek. I polecimy od Agnieszki, bo ona tutaj zamówiła większość rzeczy, które <clears throat> Wy już dobrze znacie. Chociaż nie, może zaczniemy od zamówienia babci Izaaka. O, bo ono jest mniejsze, dużo mniejsze. Dużo mniejsze. Więc tak, babcia Izaaka zamówiła sobie po raz kolejny pomadkę Ultra Creamy. I to jest dobrze Wam znany kolor Pout, ale coś mi mówiła, że to nie jest pomadka dla niej, tylko chyba na prezent. Komuś się spodobała chyba. Jakaś znajoma pewnie widziała u niej na ustach i domyślam się, że babcia Izaaka po prostu postanowiła kupić jej w prezencie świątecznym, bo wiem, że ona kilku znajomym robi takie właśnie bardzo malutkie podarunki z okazji świąt. I zamówiła też sobie, nie wiem, sobie czy też znowu na prezent, ciężko jest mi stwierdzić. To jest lakier In No Tweed, In No Tweed, 60. Nie wiem, czy to muszę moją twarz schować, o. I to jest chyba, o tak, to jest ten bardzo, ja też mam ten kolor. To jest taki ni to bordo, ni to czekolada, taki bardzo ciemny, to jest przepięknie, on wygląda na paznokciach przecudnie, ale tak mniej więcej to się prezentuje. Także In No Tweed. Domyślam się, że to nie jest dla niej kolor, bo ona takich ciemnych kolorów nie nosi. Przypuszczam, że to też ma być na prezent. Teraz jedziemy z zamówieniem Agnieszki, bo tak jak już Wam wspomniałam, zamówiła parę rzeczy, które już Wy dobrze znacie, więc tutaj polecimy szybko. Pierwszy produkt to ten żel. Aga sobie w poprzednim miesiącu zamówiła ten malinowy, czy taki różowy. Tak? Tak, ona zamówiła, to jest chyba malina z kokosem, czy coś takiego. I wiecie, że Wiola w zeszłym miesiącu zamówiła sobie wszystkie trzy i jak zaniosłam dziewczynom Avon, to było w zeszłym tygodniu, jak razem spotkałyśmy się na kawie. I Aga powąchała wszystkie trzy i mówi: Boże, jaki ten niebieski jest piękny, zamów mi. Więc sobie zamówiła i on naprawdę, on pachnie bardzo delikatnie, tak mlecznie, tak leciutko kwiatowo. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo ładny zapach. Delikatny, ale bardzo, bardzo ładny. I to jest Velvet Latte, on tak się nazywa, Velvet Latte. I to jest właśnie mleko owsiane plus haber. Także taki zapach mleka owsianego i habru. No i tak mówię, on tak pachnie troszeczkę mlecznie, troszeczkę kwiatowo, bardzo przyjemnie. Stały bywalec zamówień Agnieszki to oczywiście duży płyn do kąpieli Good Night Sweetheart. Nie będę go wąchać, bo ja go znam, Wy go znacie, to jest wanilia i bergamotka. Bardzo ładny, barwi wodę na niebiesko. Świetna atrakcja dla dzieci, jeżeli szukacie czegoś, co tak jakby urozmaici kąpiel dzieciom.
To tutaj piękna niebieska, niebieska woda, jakby co. Dalej, moi kochani, w zamówieniu Agnieszki pojawił się, to jest właśnie część zestawu, który Agnieszka chciała zamówić. Był dostępny w katalogu zestaw właśnie Imari Eclipse. I to jest, on był za 12 bodajże funtów z balsamem, czyli woda plus balsam 12 funtów miała kosztować. Balsam niestety okazał się być wyprzedany, niedostępny i już chyba go nie będzie, no bo nie mam informacji na moim, wiecie, zamówieniu, że mi doślą. Po prostu wycenili, tylko chcę to otworzyć tak delikatnie, ale nie chcę rozrywać. Ja wiem, że to jest tylko dla Agnieszki, ale mimo wszystko nie chcę rozrywać pudełka. O, moment. Mam tu nóż. O, właśnie. I chociaż i tak pewnie tego nie powącham, no bo domyślam się, <laughs> że nie jest używana, a nie chcę używać. Nie mam od Agnieszki pozwolenia, więc nie jestem w stanie nic tu wywąchać. Pewnie powącham sobie, jak Aga będzie go odbierać. Ale tak, Imari Eclipse, tak jak mówię, wycenili, Avon wycenił mi ten jeden zapach za 8,35, także to była dobra okazja, żeby po prostu kupić sobie zapach. Agnieszce jakoś super nie zależało na balsamie, ona po prostu chciała tak jakby spróbować nowego zapachu, bo Agnieszce bardzo podoba się Imari Natural i miała już chyba dwie butelki i po prostu chciała spróbować czegoś innego. Także 8,35 myślę, że to jest całkiem, całkiem przyzwoita cena, bo normalnie jak one są pojedyncze w katalogach, one chyba nie schodzą poniżej 10 funtów, coś takiego, może 9 funtów. Także za 8,35 myślę, że to była całkiem dobra okazja. I co jeszcze Agusia sobie zamówiła? Agnieszka jeszcze zamówiła sobie nowość, która pojawiła się w katalogu październikowym i to jest Festive Apple and Black Cherry, czyli jabłko z wiśnią. Zapach jabłka z wiśnią. I to jest ta nowa seria Avon Care. Aga zamówiła sobie krem do rąk. Ja za chwilę powącham inny produkt, który tutaj mam, więc tego nie będę otwierać, ale tak, krem do rąk dla Agusi. I to by było wszystko, jeśli chodzi o zamówienie Agnieszki. Agnieszka zamówiła jeszcze jedną rzecz, ale niestety tego produktu nie dostałam, nie było to dostępne. I to był krem do stóp też z tej takiej świątecznej linii. Także przykro mi, Aguś, ale nie ma. Teraz przejdźmy do moich zakupów i tutaj jest dużo nowości. Zamówiłam też sobie dwie torebki do zwrotów, małe, bo tego nie widzę za wiele. A, z nowości, albo może z nienowości, najpierw pokażę Wam nienowość. <laughs> Zamówiłam sobie z Planet Spa Blissfully Nourishing. To jest ten krem do stóp i Nie, to nie jest krem, to jest maska do stóp i dłoni, ponieważ ja zimą mam bardzo duży problem nie ze stopami, a z dłońmi właśnie. I kiedyś miałam, bardzo dawno temu, miałam jeden krem z Planet Spa, taki właśnie też czy to była maska, czy to był krem do rąk, teraz już Wam nie powiem, ale był w takim, chcę powiedzieć fioletowym, ale to było takie bardziej bordowawe opakowanie. Fioletowe, bordowe, takie coś pomiędzy. Bo dobrze już nie pamiętam, jaki to był kolor, ale wiem, że coś to było w tych, że tak powiem, granicach kolorystycznych, w tych rejonach kolorystycznych. I on był świetny. Tak pięknie wygładzał skórę na moich dłoniach. No ale mi się skończył i nie byłam w stanie już go później kupić, bo kremy zniknęły, te kremy z Planet Spa. I zobaczyłam ten, on był w cenie jakiejś tam wyprzedażowej 2,45 bodajże. Więc pomyślałam sobie, że kupię. A dlaczego w wyprzedażowej? Bo słuchajcie, on był ogólnie w większej butelce. On był chyba w butelce 125 ml, a teraz w nowym katalogu pojawił się w butelce 100 ml. Tak. Czyli zabrali 25 ml, będzie w nowej cenie, w nowej pojemności. Także zamówiłam sobie, zobaczę. Ja go nigdy nie miałam, ale zobaczymy, jak będzie działał. I teraz też mam właśnie ten z tej samej linii, tylko że ja sobie wzięłam, Agnieszka wzięła sobie krem do rąk, ja sobie wzięłam płyn. On z kartki pachniał po prostu bosko. W butelce też pachnie bosko. Ja lubię owocowe zapachy i ten pachnie tak trochę świąteczny, bo faktycznie tutaj czuję jabłko, ale takie troszeczkę korzenne jabłko, także jak najbardziej, nie wiem, czy czuję tutaj wiśnie, ale no, mam nadzieję, że pod prysznicem będzie pachniał jeszcze lepiej. Duża butelka, zapłaciłam za niego 3 funty, no ale tutaj jest 500 ml, także opłaca się. I to jest kremowy żel pod prysznic, także one zawsze są bardziej wydajne. Lepiej się pienią, także mam nadzieję, że zapach będzie w porządku. Jeżeli nie, zawsze użyję tego do mycia rąk, wiecie jak to ze mną jest. Ale z butelki zapach jest przyzwoity. Nie ma co narzekać. Także to była pierwsza nowość. Druga nowość, moi kochani, to może przejdźmy do nowości paznokciowych. Pojawiły się nowe lakiery. 4 bodajże odcienie. 4 kolory powinnam powiedzieć, bo to nie są odcienie. 4 kolory. I to są z serii Sparkling Crystals. Zawsze na święta wychodzą takie, wiecie, brokatowe, takie bardzo błyszczące kolory. Kolory, lakiery. I tym razem nie jest inaczej. Zaraz Wam je pokażę. Tutaj może w fokusie, jak one wyglądają.
Jak oczywiście znajdę, bo ten drukowany fokus to nie jest kompletnie w ogóle podobny do tego, który my mamy online. Więc nie wiem, gdzie ten... One tutaj gdzieś na końcu były te nowości, więc może i tak tutaj też <laughs> będzie. O, jest, są. Także tak, o, tutaj. Te kolory tutaj się pojawiły. I moi kochani, ja kupiłam dwa. Zostawiłam te takie najbardziej oczywiste, czyli... Ojoj, co to są za kolory? Festive Gold i Like a Star, bo Festive Gold to taki jest raczej złoty tutaj, to jest ten drugi, i Like a Star, czyli taki po prostu srebrny brokat. Natomiast zamówiłam sobie Rose Galaxy i Emerald Shine. I zobaczcie, tutaj ten Emerald Shine jest na paznokciach i pomyślałam sobie, wow, super świetny. Mam go tutaj na tych środkowych paznokciach, to jest Emerald Shine. I powiem Wam, że tutaj wygląda lepiej, tak bardziej, wiecie, kryjąco. O, tego słowa mi brakowało. I oczywiście też zamówiłam Rose Galaxy, czyli ten ostatni tutaj. I to jest ten, który mam tutaj <laughs> właśnie na palcu wskazującym. Mam go też na kciuku. Nie wiem, jak to w tym świetle. Może o, zasłonię sobie twarz. Nie wiem, czy się tutaj wyostrzy, żebyście mogli zobaczyć. O, teraz chyba widzicie dokładnie, jak wyglądają te kolory. I powiem Wam, że jestem trochę rozczarowana tą zielenią, bo myślałam, że będzie lepiej kryjąca. Powiem Wam, że to są dwie warstwy tej zieleni. Ten to jest jedna warstwa. Więc to ma świetne krycie, bardzo ładny. Tego chyba nie widać, ale on ma taką bazę jakby w kolorze faktycznie różowego złota, ale te drobinki, ten brokat jest różnokolorowy i to jest naprawdę, no efekt na paznokciach jest przecudny, zwłaszcza jak świeci słońce i wow, mega, po prostu mega. Tutaj w tym teraz słońce już powoli zachodzi, niedługo nie będę miała odpowiedniego światła nawet, ale po prostu no nie widać tego aż tak dobrze, jak to faktycznie pięknie na paznokciach wygląda. I tak Rose Galaxy Wam polecam. Ten Emerald Green, no mówię, nałożyłam dwie warstwy i on jeszcze nie wygląda tak faktycznie. Tutaj musiałam się postarać, żeby to krycie było takie bardzo, chyba na tym paznokciu widać najlepiej. Te dwie warstwy nie są aż takie grube i po prostu no to tak wygląda trochę. Kolor jest ładny, ale ja już mam jeden zielony, więc zostawię sobie tamten i ewentualnie jak będę chciała, żeby był z jakimś połyskiem, to po prostu pociągnę go jakimś takim no, brokatowym topem, czy coś w tym stylu. Natomiast ten Galaxy, jak to jest? Rose Galaxy. Przepiękny, polecam. Super. One tutaj u nas były za 3,50 chyba? Nie, za 3. Za 3 funty, także okej, ale mówię, to jest Focus. W katalogu one będą za 5,50, słuchajcie. Taki jeden pojedynczy brokatowy lakier, 5,50. W temacie paznokci, moi kochani, jeszcze Wam pokażę, bo wiem, że u Was też one się pojawią. Naklejki na paznokcie. Jeżeli chcecie zobaczyć je z bliska, to bardzo proszę. Tak się prezentują. One te same będą dwie wersje u Was w polskim katalogu, czyli tutaj są takie srebrne gwiazdki. One są właściwie takie trochę hologramowe, że jak przekręcicie, to ten kolor się zmienia. To jest taki sreberko, są też i niebieskie i no wiecie, o co chodzi, po prostu tak no, zmienia się kolor w zależności od kąta patrzenia. Wyglądają na dość fajne, dość grube. To nie będzie jakiś taki, <clears throat> mam nadzieję, beznadziejnie przyklejający się produkt. Natomiast tutaj macie paseczki, takie złote paseczki z małymi kwadracikami. I one są wypukłe, także to też nie jest takie, wiecie, cienkie i także nie wiem, jak to się będzie naklejało na paznokcie, bo nie używałam. No miałam, mam, wiecie, brokatowy lakier, to tak nie bardzo było. Także tak, po 3,50 za <clears throat> opakowanie i to jest chyba tylko jeden, zaraz otwórzmy, ale wydaje mi się, że to jest tylko jeden taki jedyny. Tak się to otwiera. No i tak, to jest, <laughs> słuchajcie, dokładnie taki jeden tylko, jeden taki kawałeczek, nie, całkiem nieduży, zobaczcie, jakie to jest, całkiem nieduże. Taki właśnie pojedynczy arkusz malutki. Także one, nie wiem, nie pamiętam dokładnie w waszej ceny. U nas 3,50 w Fokusie. W katalogu one u Was chyba też są coś koło 15-18 zł. Kurczę, nie pamiętam, ale no jak za taki malutki jeden z naklejkami, no to trochę drogo, moim zdaniem. Ale kupiłam, żeby Wam pokazać. Ja zresztą używam naklejek na paznokcie, także na pewno zużyję. Ale chciałam Wam powiedzieć, że na przykład ja sobie kupiłam ostatnio naklejki <clears throat> 5 takich arkuszy, nieco większych od tych, ale jest 5 w opakowaniu, za 4,90. Także 3,50 za jedno? Dużo, bardzo dużo. Tak jak mówię, możecie na internecie kupić takie naklejki do paznokci taniej i więcej. Kolejny produkt to już są, słuchajcie, makijażowe rzeczy i mam tutaj Nowy kolor Glimmer Sticka. Wejdą 4 kolory bodajże. Zaraz ja Wam pokażę, one są tutaj na samym końcu. Tutaj. 4 kolory. Takie tutaj na te oczy nie patrzcie, bo te oczy nawet w naszym elektronicznym też ktoś nie zmienił po prostu koloru i <laughs> oczy wyglądają wszystkie takie same, ale tutaj macie kolory na dole. Takie 4 kolory się pojawiły. Ja zamówiłam ten Cool Bronze, bo taki chyba najbardziej stwierdziłam będzie uniwersalny. Zobaczmy, jak on wygląda. Taki bardziej to wygląda jak zieleń niż... No raczej. Jak to jest Cool Bronze, to ja nie wiem, to jest... Nie wiem, czy wy to będziecie w stanie zobaczyć, ale to jest taki oliwkowy kolor. Ja go chyba odeślę, bo ja taki już kolor mam w swoich zasobach i <laughs> kolejny mi potrzebny nie jest. Oj, Avon, Avon. Tutaj inaczej wygląda w katalogu, to na pewno nie jest Cool Bronze, to nie jest Cool Bronze, to jest po prostu oliwka. Także okej. I jeszcze jedna nowość. Miały być jeszcze dwie, ale ten drugi produkt do mnie nie dotarł. Natomiast dotarło coś takiego i to ma być rozświetlacz do twarzy i ciała, 30 ml, więc to nie jest jakieś, wiecie, szaleństwo wielkie. On jest, czy będzie dostępny w dwóch kolorach, Platinum Bronze i Rose Quartz. I ja mam Rose Quartz i jest zaklejony, więc Wam na razie go nie pokażę, ale to ma być, będę na pewno testowała jako, wiecie, nowość makijażową. Mam kilka rzeczy, także z pewnością zobaczycie, jak to wygląda, ale mówię, to jest produkt do twarzy i do ciała. Rose Quartz, ciekawe. I ostatnia rzecz, aha, a to, czego nie dostałam, kochani, to dwie paletki. Wejdą też u Was w katalogu będą te dwa kolory. I ja zamówiłam sobie Night Sky, tutaj tą paletkę. Nie wiem, czy obydwie paletki nie są dostępne, czy tylko ten kolor, ale dostałam informację, że paletka jest niedostępna, więc mi jej nie przysłali. I ostatnia, słuchajcie, nowość, jaka pojawi się w katalogu, to zapach. I Wy już dobrze wiecie, że pojawi się nowe TTA Celebrate i to jest zapach, nie pamiętam nut, zaraz Wam tutaj może z katalogu poczytam, jeżeli tutaj coś jest oczywiście, a jest. Więc to ma być Neroli, kwiat Neroli, tahitański kwiat Tiare, I to tyle? Nie ma więcej tutaj żadnych. Bo tutaj jest jeszcze coś. Nie wiem, czy to czasami nie jest amber tutaj na dole. Bo tutaj tak są zawsze przedstawione nuty zapachowe. To jest cytryna. <laughs> Więc nie wiem, gdzie jest neroli. Nie wiem. Tutaj jest to inaczej pokazane, tutaj jest w katalogu inaczej opisane. Więc jestem bardzo ciekawa. Tutaj nic więcej o zapachach. Nie, inaczej tutaj nie jest opisany. Więc nie powiem Wam dokładnie, jakie to ma mieć nuty zapachowe, ale powąchajmy, zobaczmy, co uda nam się wydedukować z tego zapachu. Ja się spodziewam, że to będzie tak pachniało troszeczkę, skoro tam jest ten kwiat, ten tajtański kwiat tiare. On był kiedyś w kompozycji tych takich żeli pod prysznic, takich tam był kokos i właśnie ten kwiat tiare. Mnie one się bardzo podobały, to był taki egzotyczny trochę zapach, więc nie wiem, czego mam się spodziewać tutaj po tym, ale damy mu chwilę, żeby odparował alkohol. To nie dla mnie. To mi coś przypomina. Ja mam wrażenie, jakby tu magnolia była? O nie. <laughs> To nie jest zapach dla mnie. Bardzo kwiatowy. Z delikatną nutką jakiejś świeżości, więc może faktycznie tutaj jest cytryna. Wiecie co? Już wiem, co mi przypomina. Ale musiałabym porównać, jak wiecie, strona, że tak powiem, tak wiecie, jeden przy drugim, ale on tak jakby mi troszeczkę przypomina A Little Black Dress, co to był ten ostatni, który się pojawił? Lace? Tam też jest cytryna. Tak mi się wydaje, że to tak mi... Ale mogę się mylić, słuchajcie, mogłam kompletnie pomylić zapachy, ale coś, co było cytrynowe, co... No... Pamiętam, że wąchałam i tak sobie myślałam, Boże, jak ja nie lubię cytryny w zapachach takich, bo to tak sztucznie pachnie i to tak... Ogólnie on jest... Mnie to bardzo jakoś tak, nie wiem, kojarzy się z magnolią. Ale znowu, mogę się mylić, ale no tak, nie wiem. W każdym razie, kochani, zapach nie dla mnie. Absolutnie, absolutnie nie jest to coś, co bym kiedykolwiek nawet rozważała używać. Bardzo specyficzny, Odrobinę powiedziałabym pachnący taką starszą panią. Nie chcę tutaj nikogo urazić, broń Boże, nie zrozumcie mnie źle, ale ja właśnie, dlatego tak mi się to z magnolią kojarzy, bo wszystkie zapachy, które mają magnolię, właśnie kojarzą mi się tak samo. Ze starszymi paniami, które właśnie mają uwielbienie do takich mydlanych, kwiatowych, ciężkich zapachów, takich, wiecie, o co mi chodzi. I to tak mi jakoś pachnie, nie wiem, nie wiem. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat tego nowego Celebrate, ale to zdecydowanie nie jest coś, co ja bym, tak jak mówię, chciała posiadać, czy chciała na siebie nawet spryskać. Tyle, moi kochani. Całe moje zamówienie, całe zamówienie zamówienia moich klientek. Nadal jestem rozczarowana tym, jak Avon pracuje i tym, jak to wszystko wygląda. No ale, moi kochani, miejmy nadzieję, że może do końca roku jakoś się w końcu pozbierają i to wszystko będzie miało ręce i nogi. Moim zdaniem w kiepskim momencie oni postanowili wprowadzić ten nowy system, ponieważ jest koniec roku i to jest jeden z chyba z najbardziej intensywnych okresów. Listopad i grudzień. Dużo osób tutaj, zwłaszcza w Anglii, już robi zakupy świąteczne i to jest czas, kiedy sklepy są przepełnione klientami i tak samo też i rozmawiałam z moim sąsiadem, który pracuje dla firmy dostawczej i on mówi, że listopad i grudzień to są po prostu, wiecie, szalone miesiące, kiedy mają tyle dostaw, że po prostu się nie wyrabiają, nawet jakby pracowali 24 godziny na dobę, jakby nikt nie spał i były, wiecie, dzienne i nocne dostawy, to nadal byłoby tego dużo, wiecie, nadal byłoby bardzo dużo, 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 dużo pracy, a no to jest taki czas po prostu przedświąteczny i myślę, że gdyby Avon może próbował ten nowy system wprowadzić, nie wiem, w lutym, kiedy to, wiecie, jest troszeczkę mniej zapotrzebowania i myślę, że to jest dużo spokojniejszy okres, to może byłoby lepiej, ale wiecie, ja nie pracuję w Avon, to nie wiem, jak to wygląda, tylko po prostu tak gdybam i mniemam. Więc kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że przejrzeliście ze mną to moje zamówienie. Dajcie mi znać, czy coś złapało Wasze oko, że tak powiem, w tym grudniowym katalogu, bo wiem, że te wszystkie nowości, które pojawią się u nas, pojawią się też i u Was. Także kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Buziaczki, do zobaczenia w następnym wideo. Pa!